Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was po raz pierwszy, nie po raz kolejny, po raz pierwszy w grze, którą chętnie bym wam pokazał, ale patrzcie, gdy włączę green screen, to się zlewam z tłem. Tak więc poczekajcie jeszcze chwilę. Moi drodzy, dzisiaj w moje ręce wpadła naprawdę ciekawa gierka i pewnie tytuł już was zaciekawił, o co chodzi. Dobra, przenieśmy się w sumie do gry, zaczynajmy, nie ma co czekać. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że za kilka lat Timmy postanawia opuścić G T A i wyjechać z Los Santos do spokojnego miasteczka gdzieś na północ Ameryki, by odpocząć od swoich przygód i wieść spokojne życie w jednorodzinnym domku. Wszystko pięknie, szkoda tylko, że sąsiad jest psycholem. Jesteście w stanie to sobie wyobrazić? Bo ja w sumie tak. Moi drodzy, witam was w grze Hello Neighbor. Jest to gierka, która ostatnio trafiła w moje ręce i chciałbym ją przetestować i w ogóle sobie z wami zagrać i powiedzieć wam co i jak i z czym to tutaj się je. Oczywiście, wprowadziliśmy się tutaj do tego domku. Oczywiście za moment przejdziemy sobie samouczek. Szczerze mówiąc, grałem tylko kilka minut na samym wstępie i od razu mówię też, że jeśli ta gierka, o, Facebooki, wam się naprawdę spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, a zrobimy z tego jakąś seryjkę na moim kanale. Tak więc, moi drodzy, wszystko zależy od was. Okej, zobaczcie, jesteśmy tutaj przy naszym samochodzie, to jest Timmy, jesteśmy oczywiście Timmym. Tu jest jego sąsiad, bardzo ciekawy sąsiad i też bardzo creepy w sumie sąsiad, do którego będziemy zaglądać, moi drodzy, tak. Sąsiad jest naprawdę dziwny i jego dom spowiła jakaś tajemnica i z tego co wiem nie lubi gości, ale my po prostu wejdziemy sobie do tego domu, bo to jest cel tej gry, moi drodzy, żeby sobie wejść do domu sąsiada, żeby sprawdzić, co on tam ma i ogólnie, żeby było śmiesznie i tak dalej, to znaczy podobno jest creepy, zresztą zobaczymy. A aktualnie przychodzimy sobie samouczek, czyli klikamy lewy przycisk myszy, otwieramy sobie kłódkę, ok, przyciskiem F sobie otworzyłem, to znaczy podniosłem klucz i przyciskiem, prawym przyciskiem myszy mogę go wyrzucić, pięknie, ok, i co my dalej tutaj mamy? Yy, okej, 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 czyli musimy wnieść po prostu z tego, co tutaj na początku było napisane, sprawdź środek, dobra, chodźmy, sprawdźmy, jak wygląda nasz domek w środku. No pięknie, no jakoś zbytnio imponujący on nie jest, mamy widok na dom sąsiada, do którego za chwilę pójdziemy, spokojnie, moi drodzy. Okej. Musimy teraz wnieść rzeczy do środka. Szczerze mówiąc, gierkę zobaczyłem kilka dni temu, chyba nawet przedwczoraj, jakoś tak. I powiem wam szczerze, sama koncepcja mi się bardzo spodobała, żeby, wiecie, zagrać taką gierkę, w której musimy się skradać i w ogóle musimy przechytrzyć tego sąsiada, żeby on nas nie złapał, bo oczywiście jeśli sąsiad nas przyłapie, no to przegrywamy, można powiedzieć. Tak więc o, już możemy spać, ale ja bym chciał wnieść wszystkie te rzeczy. Co my tutaj mamy jeszcze? Mamy radio, o, radio by nam się przydało w domu. Postawimy sobie je tutaj, świetnie. I mamy tutaj jeszcze taką rzecz jak lat... Zobaczcie, to nie jest latarka, to jest oczywiście lornetka. Czy ja mogę? Ja mogę patrzeć przez tą lornetkę, no i to jest bardzo użyteczny przedmiot i będziemy, myślę, z niego korzystać. Mamy teraz wgląd na dom naszego sąsiada, ale dobra, w sumie te rzeczy niech tutaj zostaną na zewnątrz, a ja się położę spać. To już?
Chyba już. Piękna pogoda, pięknie widać dom naszego sąsiada. Kurczę, nie rozejrzeliśmy się przy jego domu. Znikła nam karteczka, to niedobrze. Mogliśmy się wcześniej rozejrzeć. A tak to od razu przechodzimy do działania, moi drodzy. Tak więc myślę, że zabierzemy sobie latarkę stąd. Tutaj latarka nam się jeszcze przyda. Ta lornetka również by nam się przydała. Mamy jeszcze dwa miejsca w ekwipunku, jak możecie zobaczyć w lewym dolnym rogu. No i zaczynamy. Idziemy włamać się do naszego sąsiada Timmy z G T A. Przeszedł sobie do innej gry, chce troszkę wypocząć, ale no niestety jego sąsiad jest dziwny i Timmy zaniepokojony postanawia to sprawdzić, tak więc okej. Wczujcie się, że to jest Timmy, kurczę. Po tylu przygodach w Los Santos przyjechał wreszcie odpocząć. Słyszycie tę muzykę? To nie jest zbyt ciekawe, to znaczy to nawet nie jest muzyka, to jest odgłos jakiś. Wow, co to się dzieje tutaj? On ma jakąś kolejkę, co to jest za zmutowany dom w ogóle? Ja się boję w sumie patrzeć nawet przez jego szyby, bo mogę zostać łatwo przyłapany, no ale z tego co widzę nie widać go tutaj. Nawet. Wow, ale się przestraszyłem teraz. Okej, obejdźmy sobie jego dom dookoła i zobaczmy, co on tutaj ma i czy go gdzieś w ogóle zlokalizujemy. No lepiej, żebyśmy się na niego nie natknęli, przynajmniej teraz. Wow, ja go słyszę. Słyszę jak tupta. Wy pewnie też to słyszycie. On gdzieś tupta tutaj. Niedobrze. Co to jest? Kapelusz. Zobaczcie, kapelusz, what? Myślę, że on mi się na razie nie przyda. Tutaj jest coś takiego. I to już zobaczyłem, jak właśnie otworzyłem tę grę, tylko nie chciałem naciskać, żeby sobie nie psuć zabawy. Co się stanie, kiedy wyłączę mu prąd? Uhuhu. Otworzył drzwi. Otworzył drzwi, tylko... Z, z której strony on przyjdzie teraz? Uwaga, to jest, to jest pytanie, kurczę. W tym momencie jakimś dziwnym sposobem wyłączył mi się mikrofon. Nie nagrywał dźwięku do końca. Bardzo was serdecznie przepraszam za jakość dźwięku, ponieważ jest ona teraz z aparatu, z mikrofonu, z aparatu i jest troszkę gorsza. Ale mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać. Wybaczcie jeszcze raz za tą gafę. Nie grałem nigdy w tę grę, więc wybaczcie, bo jeśli tak się ekscytuję, ale po prostu nie, nie mam pojęcia, co tutaj... O! Się dzieje. Zamknął drzwi? Dobra. Okej, chyba jest wszystko w porządku. Robimy jolo? Róbmy jolo. Wchodzimy, pierwsza próba nasza włamania się do domu sąsiada. Okej, jesteśmy w środku. On gdzieś idzie. Ja słyszę, że on gdzieś idzie. Tutaj mamy piec. Jesteśmy w kotłowni. Włamaliśmy się do kotłowni. Okej. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł iść dalej. Tu jest łazienka, dobra. Jesteśmy w łazience aktualnie. Słychać naszego sąsiada? Nie słychać. Czy ja mogę zamknąć, spuścić kibelek? Lepiej nie, bo w sumie nie możemy hałasować, on jest bardzo czuły na takie rzeczy. Musimy go po prostu przechytrzyć i zobaczyć, co on tutaj ma. Świetnie, jesteśmy w sypialni aktualnie. O, i mamy lornetkę. No ale to druga lornetka nam w sumie niepotrzebna. Strasznie hałasuje ta kolejka, nie wiem, czy wam też to przeszkadza, ale mnie troszkę tak. Boję się otworzyć tych drzwi.
To jest korytarz. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale on słyszał teraz. Ja może się schowam tutaj, bo on zaraz może tu wejść. Tak wiecie, chwilkę tutaj posiedzę. Zobaczymy, czy w ogóle on tutaj wejdzie i sprawdzi. Czy jakby on cały czas się gdzieś przemieszczał tutaj po tym korytarzu. Kusi mnie otworzyć te drzwi. Ale to jest chyba dobry pomysł. Jest... Aha, to nie, jesteśmy z powrotem w łazience, dobra. Czyli to nie był dobry pomysł. Kurczę, ten dźwięk jest troszkę niedopracowany. Wow, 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 ponieważ ja nie do końca słyszę, gdzie on jest. Co on ma w lodówce? Jabłka, no świetnie, trzyma jabłka w lodówce. Jesteśmy w jego kuchni aktualnie, no nieźle nam idzie, kurczę. Ale coś strzelam, że jak otworzę te drzwi, to może być problem. I mogę go zlokalizować. Wejdźmy tu. Wow! Wow, wow, wow! Ale się wystraszyłem, ale się wystraszyłem, goni mnie! Goni mnie w tym momencie. Musimy stąd spinkalać jak najszybciej. Spinkalamy, spinkalamy. Okej, okej. Zobaczcie, udało nam się uciec z tego, co widzę. <gasps> Wybił szybę! Co? Co? Idzie do nas, zobaczcie, jaki zdenerwowany jest. Masakra. O, zatrzymał się. Zatrzymał się. I tak możecie zobaczyć, tak wygląda nasz sąsiad. Wow, co tu się dzieje? On tutaj próbuje wejść do nas? Nie! Wow! Spinkalaj, mordo! Kliknąłem tak, jakbym się położył w łóżku. I taka cutscenka jest. Bardzo dziwna cutscenka. Zostawił... What the fuck? Co tu się właśnie wydarzyło? Rozwalił auto i zadowolony idzie. Okej, to było dziwne, bardzo dziwne. Pytanie, czy jak, jak się mogę przespać? O, ja bym chciał do niego wejść w nocy. Nad ranem też. O, nad ranem będzie dobre. Dobry pomysł, żeby iść do niego nad ranem. Weźmy potrzebne nam rzeczy. A to my tak tupiemy, już się przestraszyłem. Po każdej naszej nieudanej próbie, z tego co wiem, sąsiad dostawia jakieś pułapki na nas. Ale my się tak łatwo nie damy, moi drodzy. I spróbujemy po raz kolejny do jego domu się włamać, ale widzieliście, przez moment otworzyłem te drzwi, gdzie... O, słychać gnojka. Otworzyłem te drzwi, gdzie on tam był i tam było coś dziwnego. Nie do końca zdążyłem zauważyć, co to było, ale coś brązowego. W każdym razie, no mam nadzieję, że jeszcze uda nam się dzisiaj tam wejść, a jeśli nie, może jeśli będziecie chcieli tą serię, to wejdziemy w kolejnym odcinku, ale to zależy od was. Fajnie by było, jakbyście zostawili łapeczkę w górę, to na pewno uda nam się tam wejść po raz kolejny. Zróbmy takie, taką samą taktykę przyjmijmy. Wyłączmy gnojkowi prąd. Widzieliście w ogóle, jak on wybił szybę fajnie? To znaczy fajnie, no to było trochę straszne. Ale był naprawdę wkurzony. O, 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 poszedł. Tu jest okno otwarte. Tu mogę wsko... O! To jest te, to są te drzwi, zobaczcie. Te dziwne drzwi. Ja chcę na górę. Co to jest?
Ej, ten dom jest dziwny, naprawdę. Sąsiad, co ty tu trzymasz? Sąsiad trzyma rekina. Czy ja mogę go jakoś, nie wiem... Wow! Ta gra jest chora. Hidehere. Hidehere. O! Ale mam mindfuck. Teraz. O, nie zauważył mnie. Jaka w ogóle muzyka? Co tu się... Ja nie słyszę nic. What? Wow, zaczął biec! Czy on nas zauważył, czy o co chodzi teraz? Nie zauważył nas. Jesteśmy z powrotem w domu. Mamy lornetkę na oczach. Dlaczego? Nie mam pojęcia co... O, może jak zbiorę lo... O, teraz. Coś nam się zbagowało. Wow. To jest naprawdę creepy. Widzieliście? Rekin w domu? Timmy, ja nie wiem, czy ty się przeprowadziłeś w dobre miejsce. Moi drodzy, jeśli chcecie więcej Hello Neighbor na moim kanale, zostawcie łapeczkę w górę, a zrobimy jakąś miniserię z tej gry. Myślę, że to może nam zająć dobre kilka odcinków rozwiązanie zagadki naszego sąsiada. Ja nie będę starał się oglądać żadnych poradników i tak dalej, żeby po prostu było ciekawie i żebyśmy sami się uczyli na własnych błędach, ale to była dobra akcja, wejście oknem, ale to dlatego, że on je wybił. No proszę, czyli bardzo łatwo teraz możemy dostać się do środka, ale zrobimy to już chyba w kolejnym odcinku, tak więc mordki, jeśli chcecie więcej, piszcie komentarze, że chcecie więcej oczywiście i zostawiajcie łapeczki w górę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Papatki!